Elo, elo, z tej strony Mega Kacperos, a dziś szczegółowo opowiem Wam o wszystkich Star Powerach i gadżetach. Zaczynamy! Pierwszym gadżetem na naszej liście jest to gadżet do Shelly o nazwie Alleluja i do przodu. Polega on na tym, że Shelly daszuje swoich przeciwników, podobnie jak postać typu Mortis. Star Powerami do Shelly są to szok bitewny, który yy, powoduje, że Shelly używając ulta, jeżeli ult zaatakuje jakiegoś przeciwnika, przeciwnik jest spowolniony. Drugi Star Power jest to plaster, który leczy naszą Shelly o tysiąc osiemset punktów zdrowia, jeżeli jej życie spadnie poniżej czterdziestu procent. Osobiście polecam ten drugi. Drugim gadżetem na naszej liście są, jest to gadżet do Nity o nazwie Łapy Niedźwiedzia. Powoduje on, że kiedy Nita ma swojego niedźwiedzia, niedźwiedź w danym obszarze stunuje przeciwników. Star Powerami do Nity są to Niedźwiedzia Regeneracja. Powoduje, powoduje ten Star Power, że kiedy Nita atakuje przeciwnika, leczy swojego niedźwiedzia. Oczywiście, jeżeli go ma. Natomiast jeżeli niedźwiedź atakuje przeciwnika, leczy on Nitę. W obu przypadkach leczy, leczą te, o, ten Star Power leczy o pięćset punktów życia. Drugim Star Powerem jest to nadpobudliwy, nadpobudliwy niedźwiedź, który powoduje, że niedźwiedź Nity atakuje o sześćdziesiąt procent z mniejszym, po prostu szybciej atakuje o sześćdziesiąt procent. Star Power ten się przydaje na trybie napadu. Osobiście poleciłbym właśnie też tego drugiego Star Powera. Trzecim gadżetem na naszej liście jest to gadżet do Colta, który powoduje, że Colt natychmiast przeładowuje dwie sztuki amunicji.
Star Powerami do Colta są to niezłe buty, które powodują, że Colt porusza się o dziesięć procent szybciej, a drugim jest to specjalny magnum, które powoduje, że szybkość strzałów i zakres ataku Colta zwiększają się o jedenaście procent, czyli strzały Colta poruszają się szybciej i dalej. Osobiście jednak polecam niezłe buty, które pomagają w ucieczce. Czwartym gadżetem na naszej liście jest to gadżet do Bulla, który nazywa się Stek dożylny. Powoduje on, że Bull natychmiast leczy się o tysiąc pięćset życia. Star Powerami do Bulla jest to Berserker, który powoduje, jeżeli nasz Bull będzie mieć mniej niż czterdzieści procent, jego szybkość przeładowania się zwiększy, czyli będzie atakował szybciej. Drugim jest to Twardziel, który powoduje, że jeżeli podobnie jak u Berserkera życie Bulla spadnie poniżej czterdziestu procent, to będzie Bull otrzymywać mniej obrażeń o trzydzieści procent. Osobiście polecam Twardziela. Kolejnym gadżetem na naszej liście jest to gadżet do Jessie o nazwie Świeca Iskrowa. Powoduje on, że Jessie w danym obszarze, yy, działko Jessie w danym obszarze spowalnia swoich przeciwników. Star Powerami do Jessie jest to energia, która powoduje, że Jessie może strzelić w swoje działo, lecząc je o osiemset życia. Drugim Star Powerem jest to szok, który powoduje, że działo, działko Shelly, eh, działko Jessie yy, nie atakuje zwykłymi strzałami, tylko atakuje strzałami od Jessie, tylko że te strzały są krótsze o, krótsze o czterdzieści dziewięć procent. Jeszcze zapomniałem wspomnieć, że bardziej polecam Star Power Shock niż Energię. Szóstym gadżetem na naszej liście jest to gadżet do Brocka o nazwie Odrzutowe sznurowadła, który powoduje, że Brock może przeskoczyć nad przeszkodami.
Star Powerami do Brocka jest to łatwopalny, który powoduje, że na samym końcu rakiety Brocka pojawia się takie ognisko, które trwa przez dwie sekundy i bije po sześćset obrażeń. Drugim fajnym Star Powerem, moim zdaniem lepszym, jest to Star Power o nazwie Rakieta numer cztery. Brock teraz może mieć cztery ładunki, to znaczy cztery pociski, cztery rakiety zamiast trzech. Osobiście bardziej polecam ten drugi Star Power. Drugim, to znaczy kolejnym gadżetem na naszej liście jest to gadżet o nazwie Fidget Spinner do Dynamike'a. Powoduje on, że Dynamike na różne strony rozrzuca swoje laski dynamik-, dynamitu, a każda bije po siedemset. Star Powerami do naszego Dynamike'a jest to Dynaskok, który powoduje, że Dynamike, rzucając dynamit pod siebie, może skoczyć nad przeszkodami, tak jak y, gadżet do Brocka. Natomiast drugim Star Powerem jest to Demolka, który, który, po, który ten Star Power powoduje, że Ultimate Dynamike'a bije o tysiąc punktów obrażeń więcej. Osobiście bardziej polecam Dynaskok, ponieważ on może bardzo się przydać przy walce z na przykład Mortisem. Kolejnym gadżetem na naszej liście jest to Super Totem, który powoduje, że Bo umieszcza na ziemi totem, który jeżeli Bo, je, Bo lub inni jego y, koledzy są w jego okręgu, ładuje się im ultimate. Star Powerami do Bo jest to kołujący orzeł, który powoduje, że Bo widzi o sto pięćdziesiąt procent więcej w krzakach niż bez. Drugim Star Powerem są to sidła na niedźwiedzia, które, które ten Star Power powoduje, że miny Bo zamiast odrzucać, to yy, ogłuszają przeciwnika.
Osobiście polecam kojącego orła, ponieważ jest on bardzo dobry na mapie typu wzburzona pieczara. Kolejnym gadżetem na naszej liście jest to gadżet do Tika. Powoduje on, że Tick, podobnie jak Shelly, może taranować lub bardziej uciekać przed przeciwnikiem, zostawiając na ziemi swoją minę. Star Powerami do Tika jest to porządne smarowanie, który powoduje, że Tick, nie atakując, leczy się o dwie sekundy szybciej niż normalnie. Czyli inaczej trzeba mniej czekać na leczenie. Drugim Star Powerem jest to czas, jest to automatyczne przeładowanie, które, nie, które tak naprawdę nie przeładowuje automatycznie, ale yy, przeładowanie Tika jest o dziesięć procent krótsze. Lecz jednak poleciłbym porządne smarowanie, ponieważ nie atakując, Tick może się po prostu szybciej uleczyć. Kolejnym gadżetem na naszej liście jest to gadżet do ośmiu bita o nazwie Cartridge z cheatem. Powoduje on, że ośmiu bit teleportuje się do obecnej miejscowości, gdzie jest jego wieżyczka. Star Powerami do naszego ośmiu bita jest to wzmocniony wzmacniacz, który powoduje, że ym, pole, w którym jest, y, które, które pole wieżyczki ośmiu bita wzmacniającej jest większe o pięćdziesiąt procent. Natomiast drugim Star Powerem jest dodatkowe życie, które powoduje, że gdy nasz ośmiu bit umrze, natychmiast się odrodzi. Osobiście bardziej polecam ten drugi Star Power, ponieważ on może bardzo pomóc w rozgrywce. Kolejnym i ostatnim gadżetem na dziś jest to friendzonowanie do Emz. Gadżet ten powoduje, że Emz odpycha swoich przeciwników w danym obszarze, zadając im pięćset punktów życia.
A ostatnimi Star Powerami do Emz jest to zła karma, która powoduje, że każda nowa, każde nowe trafienie od pocisku Emz zadaje o dwadzieścia procent więcej. Natomiast drugi Star Power jest to rozgłos, który powoduje, że Emz, używając super ataku, jeżeli kogoś atakuje, leczy się o trzysta dwadzieścia punktów życia. Osobiście bardziej poleciłbym złą karmę. Okej, więc na dziś to by było na tyle. To była pierwsza część omawiania Star Powerów i gadżetów. Nie bójcie się, będzie więcej. Polecam odwiedzić nas, nasz klan Korzenie Spajka. Jestem w nich, jestem w nim zastępcą dowódcy. Bardzo polecam. Wstęp od siedemnastu tysięcy. A ja się z wami żegnam, więc komentujcie, subskrybujcie i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!